Oto Rzeczpospolita przyniosła nam dzisiaj ciekawą informację na temat spraw narkotykowych.
Jak, jak zasi- zasiadłem, no to już zacznijmy z, od czegoś, co uważam za mega skandal. A sprawy rzeczywiście dzisiaj w Rzeczpospolitej opisanej daleko na stronie tam dziesiątej chyba, czy gdzieś...
Tak.
Gdzieś...
E dwa to już nawet nie jest normalna numeracja.
Tak, aha, bo czyli to jest, czyli to jest w ogóle w, w dodatku warszawskim, czyli kto poza Warszawą tego nie zobaczy.
Tak.
A o co chodzi? Jak pewnie Państwo słyszeli, a gdzieś tam im koło uszu to przeszło, bo takich wiadomości jest dużo, zlikwidowała policja wielką fabrykę amfetaminy, nielegalną oczywiście. Były tak reportaże w Czosnowie pod Warszawą, znaczy w gminie Czosnów, gdzieś tam na Ustroniu sobie gangsterzy wybudowali prawdziwą wielką przetwórnię, gdzie produkowali nawet pół tony amfetaminy podobno. To dużo jest, ile wiem, to się zażywa w drobnych dawkach. I o to chodzi. W trakcie tego zajęcia tej nielegalnej fabryki zatrzymano parę osób, w tym niejakiego Roberta G., który, jak się okazało, powinien dwa razy już siedzieć w więzieniu, czy powinien siedzieć podwójnie, ponieważ ma dwa wyroki, ponieważ jest to gangster, złapany, osądzony za porwania ludzi, więc za przestępstwo bardzo poważne. No i jeden wyrok ma prawomocny, zasądzony, ale go nie zaczął odbywać, ponieważ ma drugi wyrok. I tutaj jest opisana cała inżynieria tego, no, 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 no musielibyśmy za dużo czasu poświęcić, żeby opowiedzieć tę całą historię, która po prostu stawia włosy na głowie, bo nam się wydaje, biednym, naiwnym, że jak już policja złapie takiego bandytę, jak już sąd wyrok wyda, jak już to przejdzie przez te wszystkie instancje, no to już przynajmniej wtedy wreszcie takiego człowieka w Polsce się zamyka do więzienia. Nie. Najlepsze to, że oczywiście wszyscy byli zaskoczeni. A pan co tutaj robi w ogóle? Bo pan przecież, jak mamy w kartotece, że pan jest skazany i pan wyrok odsiaduje, ale, ale...
Panie kochany, no przecież pan już jesteś dawno w więzieniu.
A on w tym więzieniu w ogóle nie był ani przez moment. No. I to jest...
No rzecz jest ciekawa, rzecz jest ciekawa.
I wyszło, wyszło to zupełnie przypadkiem. No, gdyby on tam nie, tej amfetaminy nie produkował, to by w ogóle pies z kulawą nogą tego nie zauważył, że bandyta sobie chodzi po wolności, a te wyroki sobie, może sobie podbić kąpielówki, no co tam się dzisiaj nosi.
Ja chcę też przypomnieć... Tak. Tak. I ja chcę też przypomnieć o innej sprawie narkotykowej, o której nie było dosyć głośno, bo też była zamieszczona gdzieś na dalszych stronach Rzecz, Rzecz, Rzepy w ubiegłym tygodniu.
Wzorem...
Otóż złapano z kolei gang dealerów narkotykowych i co się okazuje, że to byli ludzie no, bezrobotni w większości, samotne matki i tak dalej, więc y, wszyscy ci, którzy są wykluczeni w naszym społeczeństwie, jakoś sobie musi, muszą radzić. I choćby Donald Tusk się zarzekał, że nie ma obszarów biedy w naszym kraju, albo że te obszary są stopniowo eliminowane, to jednak nie jego to zasługa, tylko transferu narkotyków z Holandii.
Proszę bardzo. Czyli okazuje się, że tymi, co naprawdę walczą z wykluczeniem społecznym, są mafie, bo to oni zatrudniają tak.
Są mafie, dealerzy.
Można zostać zresztą szefem jakiejś, pamiętam, aferę paliwową, gdzie przecież która jak wszystkim innym aferom, prawda, nic się nikomu nie stało, w końcu poumarzano, a tam też było, że szefami tych wszystkich spółek alchemicznych, które kupowały jedne olej tam opałowy, zmieniały na napędowy, czy odwrotnie, jakieś miliardy na tych akcyzach przekręcono, to też wszyscy to byli jacyś bezrobotni spod mostu, którzy po prostu dostawali drobne pieniądze za bycie tak zwanym słupem. Zresztą nawet tych słupów nie skazano w końcu, nie mówiąc już o prawdziwych organizatorach.
Tak. Także mają szansę ludzie biedni. Jeżeli nie wkręcą się w tego typu interes, no to mogą jeszcze startować do jakichś programów Unii Europejskiej. Ja mam na przykład znajomego, którego wujek jest świetnym specjalistą od organizowania tego typu wydarzeń i na przykład prowadzi firmę, która organizuje szkolenia coachowe dla kobiet wykluczonych w województwie podlaskim z małych miejscowości. I one będą trenerami takimi psychologicznymi, coachami.
Aha, i on je uczy, jak szkolić innych.
On je uczy, jak być coachami, a one potem idą do swoich mężów na pole.
To jest świetne. I dopóki Unia Europejska daje pieniądze, to to coachowanie tak. może bardzo, bardzo dobrym być zawodem. To się, to się będzie bardzo pięknie kręcić. Przypomina mi to tak zwane studia creative writing. Są takie w Ameryce, czyli twórczego pisania. To są studia, które mają kształcić pisarzy. Jeszcze nigdy żaden absolwent z tych studiów nie zrobił kariery jako pisarz, ale większość z nich potem zostaje wykładowcami na kolejnych studiach creative writing. No, tylko tam to napędza snobizm, a nie Unia Europejska. Ja jeszcze wrócę do tematu bezkarności, tematu kryminalnego, bo tutaj no, znowu sprawa troszkę przegapiona. Troszkę, proszę Państwa. Dużo o Mariuszu Trynkiewiczu się mówiło, ale ta paczka kilkunastu bandytów, którym w ramach skazanych na karę śmierci za najcięższe zbrodnie, którym z automatu zamieniono w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku te wyroki na dwadzieścia pięć lat, bo taki był maksymalny wymiar kary wtedy w kodeksie po amnestii, którą najnieszczęśliwiej różni, no powiedzmy w najlepszym wypadku niemądrzy idealiści przegłosowali. Ta paczka tych wychodzących teraz odciętych od sznura szubieniczników jest znacznie większa i inny z nich, inny z nich wyszedł i już, już zaatakował, rzucił się z nożem na kobietę, o mało jej nie zabił, pociął ją po twarzy, na szczęście jej brat wystąpił w obronie, on też dostał nożem, no ale przestępca przestra- przestraszony przez jakichś innych ludzi uciekł. Właściwie nie wiadomo, dlaczego zaatakował, bo to, to po prostu nasiedział się te dwadzieścia pięć lat, wyszedł, no musiał natychmiast se, ulżyć sobie. No, jest zdjęcie w Super Expressie dzisiaj tej, tej pani, która jest oszpecona na całe życie. No, przeżyła, więc może się powinna cieszyć, ale z drugiej strony No i co? No i nic po prostu, ponieważ tak wymyślono, że bandyty, bandytę się wypuszcza, tam miały być jakieś potem, żeby ich pilnować, ale kto by ich tam pilnował? I co jest najciekawsze, to miało miejsce dwudziestego siódmego listopada. Co to dzisiaj jest? Ma, marzec któryś jest dwudziesty ósmy, tak?
No, koniec marca.
To można sobie policzyć.
Tak.
Parę miesięcy w ogóle się o tym dowiedzieliśmy. Jakoś to teraz wyszło. No, Ludwik S. znów trafił do więzienia. <laughs> Bardzo to, bo to w ogóle on zanim miał ten wyrok za, też za morderstwo, też bardzo brutalne, okrutne, to wcześniej też miał parę wyroków. No, ale chcieli chłopcy pokazać, że teraz to będzie inaczej, teraz będzie amnestia, to nie ten...
No właśnie, nowy porządek. Zresztą to jest warta przypomnienia sprawa rzeczywiście, ta amnestia niegdysiejsza i warte przeczytania są stenogramy z posiedzeń sejmowych, nad, w, w czasie których debatowano te kwestie. Na przykład co tam ciekawego Adam Michnik mówi na temat wybaczenia.
Znaczy,
Znaczy on jest specjalistą od wybaczenia, to, to wiemy oczywiście, ale w tej kwestii...
to prawda, aczkolwiek no, nawet on nie ma takiego wybaczenia, żeby wszystkim wybaczać, bo jeżeli ktoś, nie daj Boże, jakiś prawicowy element, to tu zionie po prostu miłosierdziem do niego, ale...
Nie no, oczywiście, bo... To nie. Ale tam było takie przekonanie bardzo piękne, rusoistyczne, że człowiek to jest dobry z natury, to tylko ten system wypaczył.
Ja nie muszę zaglądać, bo ja wyglądam młodziej znacznie oczywiście, ale ja pamiętam, nie muszę zaglądać do stenogramu i pamiętam ten argument, który właśnie wtedy ze strony oberredaktora został użyty, że jeżeli ktoś zamordował, to jest jego nieszczęście i musimy na niego patrzeć jako na nieszczęśliwego człowieka, któremu nie wolno jeszcze tego nieszczęścia pogłębiać, ka karząc go, a jeszcze tak okrutnie.
Właśnie, tak.
No więc właśnie pan Ludwik S. Y, podnosi się z nieszczęścia, podniósł się z nieszczęścia, a gdyby tak zamordował ten, a może by się teraz ci posłowie mądrale zrzucili dla tej pani na operację plastyczną.
No ale właśnie to.
Dlaczego dziewczyna ma do końca życia chodzić z pociętą twarzą, ponieważ oni mieli fantazję pokazać, jakie to miłosierdzie, jacy oni są dobrzy, jacy hu humanitaryści z nich byli.
Ale... Ale redaktora Michnika z, zdaje się posłuchał norweski wymiar sprawiedliwości i no wiemy, że Andreas Breivik no to ma hipoterapię, on tam się oducza przemocy jeżdżąc na koniach i tak dalej, i tak dalej.
No tak, no. Świetna sprawa. Nie jeden polski bezrobotny by w ramach walki z wykluczeniem tam się z chęcią zatrudnił, ale powiedzmy sobie też szczerze, w kontekście pierwszej wiadomości, którą podałem z dzisiejszej prasy, to, to, to ta druga rozmowa w ogóle nie ma sensu, ponieważ jeżeli i tak facet skazany jakimikolwiek wyrokami przypadkiem zostaje znaleziony w czasie akcji policyjnej, o, a, a, a pan co tu robi?
Blednie.
A siedzę, panie, panie władzo, po prostu se właśnie tutaj odsiaduję. No to, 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 to w ogóle o czym, o czym my rozmawiamy? No, to znaczy, że to wszystko jest w kompletnym rozkładzie, kompletnej rozsypce. Zwracam uwagę, proszę Państwa, wiadomość w Rzeczpospolitej jest na stronie dziesiątej w dodatku warszawskim. Wiadomość w Superpressie też nie jest na okładce, no bo to już sprawa z listopada, o której wcześniej nie wiedziano. Też jest to gdzieś tam w środku. To, że po prostu żyjemy w takim Boże, jak to, żeby nie użyć tego brzydkiego rosyjskiego słowa, w nieładzie moralnym powiedzmy i bezradności, e, imposybilizmie. O, przepraszam, to mądre. To, to, że żyjemy w takim im, imposybilizmie, to już nawet nie jest news na pierwszą stronę, ani na ważną stronę, no bo, bo co, no takich z tej paczki, co Trynkiewicz i pan Ludwik S., to jeszcze, to jeszcze tam kilkunastu takich w tej chwili grasuje po ulicach, bo też wyszli.
Tak, niemniej, niemniej warto się tego typu sprawom, tak.
I nic o nich nie wiemy, dopóki nie dostaniemy nożem od któregoś.
Ale warto się takim sprawom, tak.
A wtedy też nam będzie wszystko jedno, prawda?
Warto się takim sprawom przyglądać, chociaż one czasem w tabloidach mają taki anegdotyczny charakter i zastraszający, ale kiedy sobie o tym pomyślimy i zestawimy to na przykład z tym, co dzisiaj w Gazecie Wyborczej mówi minister Sienkiewicz, który zamieszcza sążnistą analizę gdzieś tam na dalszych stronach, opiniowych stronach Gazety Wyborczej i w tej analizie zastanawia się nad tym, nad dylematem, jak właściwie tragicznym dylematem, dwie nienegocjowalne do końca absolutne wartości.
Apel, żeby byśmy...
Z jednej bezpieczeństwo obywateli, a z drugiej brak dyskrecji, który wiąże się z, z działaniem policji, z dostępem do informacji. No i taka debata wydaje się komuś, pewnie redaktorom Gazety Wyborczej, taka realistyczna.
I to, się, i, i to jest takie bardzo... Podziwiam, podziwiam właśnie to, jak bardzo jest to na wysokim poziomie teoretycznym, takim bardzo te, czy to z jednej strony takie wartości, które by należało realizować, a jednak z drugiej strony ich nie można realizować, bo to też są wartości i te wartości, co tu zrobić z tymi wartościami? Tylko zdjęcie pana ministra Sienkiewicza powinno być, jak to jest w takiej, takiej pozycji, prawda, jak on tak siedzi i duma nad tymi wartościami i dlatego jak tak siedzi i duma, to, to nie może do tego Białegostoku dojść, do którego idzie, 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 już liczy na to, że wszyscy zapomnieli i chyba rzeczywiście dobrze liczy, bo już wszyscy zapomnieli, gdzie on tam miał pójść i po kogo. <laughs> Już też nie pamiętam. Proszę Państwa, dobra wiadomość, a to pewnie to w następnym Chłodnym Okiem od tego zaczniemy, jest taka, że skrócono kolejki do lekarzy. O, i nie powiem Państwu, kto skrócił i w jaki sposób tak. skrócił, ale jest w dzisiejszej prasie taka informacja, która napawa radością, to znaczy bandyci chodzą bez trwogi, jak to Wojciech Młynarski śpiewał, o takiej, pisał o takim miasteczku na Dzikim Zachodzie, to tu na Dzikim Wschodzie bandyci chodzą bez trwogi, ale za to udało się kolejki do lekarza ominąć.